Dzień dobry. Oto pan Konayagi z M-System. Wśród naszych produktów mamy duży wybór zdalnych modułów wejść-wyjść. Tym razem chciałbym przedstawić Wam serię R8, którą opracowaliśmy na podstawie próśb klientów. Czym więc jest zdalny moduł I/O? Jak pokazano na rysunku po lewej stronie, podczas przesyłania danych z czujników do sterownika, takiego jak PLC, w konwencjonalnym systemie oprzyrządowania występuje wysiłek związany z okablowaniem, koszt oraz nakład pracy. Zdalny moduł I/O wykonuje dane wejściowe i wyjściowe z danymi pola i komunikuje się z urządzeniami nadrzędnymi poprzez sieć, niwelując ilość okablowania. M-System obsługuje szeroką gamę sieci komunikacyjnych. Obecnie posiada wiele serii. Do tej pory sprzedaliśmy łącznie ponad 870 tysięcy zdalnych jednostek serii I/O. Przyjrzyjmy się niektórym funkcjom serii R8. Oszczędność przestrzeni. Struktura cienkiej karty z elastycznymi kombinacjami. Wygodne i różnorodne złącza w modułach I/O. Prostota wymiany modułów zasilających i sieciowych. To właśnie cechy serii R8. Szczególnie takie są właśnie moduły o strukturze cienkiej karty z kombinacją oszczędzającą miejsce. Pozwól, że zbliżę się trochę do Ciebie. Jak widać, karty I/O są znacznie mniejsze niż smartfon oraz są zdecydowanie cieńsze. Tak więc nawet najmniejsza konfiguracja jednego modułu zasilania bądź sieci i jednej karty zajmuje tylko 66 mm szerokości. Inną cechą tej struktury jest to, że nie wymaga dedykowanej podstawy instalacyjnej do montażu podczas wkładania i wyjmowania kart. Dzięki temu klienci mogą instalować tylko te moduły, których potrzebują, aby lepiej wykorzystać niewielką przestrzeń w panelu lub sprzęcie. Struktura karty jest możliwa dzięki pokazanemu tutaj złączu wewnętrznej magistrali komunikacyjnej. Złącze męskie jest wciśnięte w złącze żeńskie, dzięki czemu jest wysoce odporne na wibracje i jest pozłacane w celu zapewnienia wysokiej odporności na korozję. Obecnie dostępnych jest 30 modeli kart I/O serii R8. W ten sposób dostępna jest gama listew zaciskowych złączy do połączeń I/O, aby spełnić wymagania klienta. Jeśli masz jakiekolwiek pytania dotyczące modułów, niezależnie od marki producenta, skontaktuj się z nami.
Moduł zasilania czy sieci ma taką samą strukturę warstwową jak karta I/O, dzięki czemu można go łatwo wymienić. Tak więc nawet jeśli w urządzeniach lub systemach używana jest inna sieć, karta I/O może być używana bez zmian poprzez wymianę modułu. Co myślisz? Jeśli myślisz, że jest to interesujący produkt i chciałbyś dowiedzieć się o nim więcej, skontaktuj się z regionalnym kierownikiem sprzedaży, czyli firmą Dagpol. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.